Karta graficzna Sapphire Radeon R7 250. Wraz z nią w pudełku znajdują się oprogramowanie, dokumentacja, adapter DVI-D-SAP oraz kabel HDMI. Karta posiada trzy porty: DVI, HDMI i DisplayPort. Karta jest chłodzona bez użycia wentylatorów, co zapewnia bezgłośną pracę. Zamontowano w niej 1 GB pamięci RAM GDDR5, a szyna danych ma 128 bitów. Pamięć taktowana jest zegarem 4500 MHz, a rdzeń 800 MHz. Szczegółowe dane wyglądają następująco: 512 procesorów strumieniowych, 32 jednostki teksturujące oraz 16 jednostek renderujących.